Moi drodzy, tak jak widzicie, są tu przygotowane butelki do nalania czego? Czegoś, na co długo oczekiwaliście, czyli Quick Detailer ceramiczny. Właśnie zostaje w tym momencie rozlewany i uwaga, z racji premiery minus 20% do końca dzisiejszego dnia, a chciałem Wam tylko wspomnieć, że ten Quick ma największą zawartość SiO2 właśnie w butelce, bo ponad 4%, czyli bardzo, bardzo dużo, jeżeli chodzi o konkurencję. A do czego służy? Oprócz tego, że zabezpiecza Wam lakier, to bardzo dobrze nadaje się do poślizgu rakli, jeżeli oklejacie auta. Także pamiętajcie, minus 20% do końca dzisiejszego dnia, ceramiczny Quick Detailer i dajcie znać, jak podoba Wam się etykieta. Link w opisie, a teraz lecimy z odcinkiem. Moi drodzy, witajcie w kolejnym Wrap Life'ie. Zanim jednak zaczniemy, zostawcie suba na kanale, dzwoneczek, żeby być na bieżąco i wbijajcie na Instagrama, gdzie wszystko wcześniej. W dzisiejszym odcinku kończymy klejenie Porsche Cayenne. Ono już jest gotowe, ale jak do tego doszło, to zobaczycie w tym odcinku. Oprócz tego bardzo fajne auto, Corvette C4, którą będziemy polerowali. <clears throat> No i szczerze powiem, że efekt przedpo jest powalający. Oprócz tego króciutka wizyta u Batmana. No i życzę Wam miłego odcinka.
Skoda Octavia to nie jest. To jest automat? Automat. Co, wjeżdżamy, kumpelku? W międzyczasie, kiedy kolega Cezary kończy oklejać Porsche, do mnie przyjechał taki oto klient. Przeprowadzimy jednoetapową korektę lakieru. Tutaj w przypadku, tak jak Forda Thunderbirda, nie będziemy skupiać się na usuwaniu rys, tylko na odświeżeniu lakieru. Ale zanim w ogóle przystąpimy do polerowania, no trzeba by ten samochód przygotować, czyli mycie na dwa wiadra, usunięcie smoły, metalu, więc mniej gadania, więcej roboty. Ja się zabiorę i idę.
Take this mind of mine.
Take this my love, mine. Take this my love, mine. Take this my love, mine. Take this my love, mine. Take this my love, mine.
Kolejny dzień, kolejne przygody, co?
Yo.
Czarek, co teraz robimy?
Teraz robimy przedni błotnik. Do tego potrzeba czterech rączek, żeby rozłożyć to, dlatego zawołałem Ciebie. No i co, wrzucimy i zobaczcie sobie, jak będziemy to wykańczać. Musimy we dwóch sobie złapać gdzieś mniej więcej z tej strony, przyczepić u góry. Następnie druga osoba musi rozłożyć po tym przetłoczeniu w tą stronę.
Bo zobaczcie, problem jest z tym, że ten błotnik no jest bardzo długi, bo ma 1,5 metra. No i jest taki okrąglutki. I pokażę Wam tą stronę, która jest już zrobiona. Wszystko ładnie, pięknie siadło i uwaga, nie jest to aż takie trudne, na jakie by wyglądało. No i rozkładamy po przetłoczeniu i co dalej?
No nie. Pamiętamy, żeby w tym miejscu sobie gdzieś zaczepić. Jak tu mamy już rozłożone, tu lekko mamy załapane, rozcinamy ładnie folię. Dzięki temu możemy sobie pracować na dwóch elementach, czyli ten osobno i ten osobno. Ten już będziemy mieć ułożony, więc następnie sobie rozciągamy po długości, po linii auta w tą stronę, dociągamy tu, blokujemy i cyk! Reklujemy, wykańczamy i koniec. Dziękuję.
Easy, co?
Easy.
No dobrze, no to działamy. Dawaj folię.
Działamy. Dajesz.
To się nagra. Najwyżej Adam wykorzysta. Albo nie.
Say you be gone and the door in the chase. Like an day, now you're all in my face. Fuck what you say, bitch, still on the ace.
Tak.
Better for you, I be counting them days. Took me a lot just to keep up the pace. I'll be a god, I'ma follow my ways. I'ma be humble, you stay in your place. Fucked up a case, you a fucking disgrace. Say you be gone and the door in the chase. Like an day, now you're all in my face. Fuck what you say, bitch, still on the ace. Better for you, I be counting them days. Took me a lot just to keep up the pace. I'll be a god, I'ma follow my ways. I'ma be humble, you stay in your place. Fucked up a case, you a fucking disgrace. All black on the scene, you can feel this. And I got all black, everything on black for your bitch. If you still wanna come sit here, tell your bitch I ain't with this. They be pulling up like, who is this?
I ciach, i pach. Na pewno Adam to wykorzysta. Znając Adama po...
Adam, dodaj drum and bass.
Ever since I got this paper, now they tryna make amends. They just do not get the picture, had to change up with the lens. I don't like the small talk, everything I do is big. Lately they been taking shots, dog, I got a strong chin. They asking for my story, tell them where should I begin? Cause I took so many L's just to get back up again. That's a fact, matter of fact, I'm getting smarter. Every time that I done fail, it just made me work much harder. People snaking around me now, that just made me keep my guard up. Had to switch up on the diet, no Patron, I'm drinking water. I've been trying to show the way, diversify the income. Only way to make some money is if you willing to spend some. Invest that in yourself. Everything they doing been done. If they calling now, don't be surprised if I don't pick up. Yeah. And it ain't about the money. I'm in it for the pride, for my fans, cause they love me. I'm in it for the love, now there's nobody above me. And if you hit me now, dog, I'm looking at you funny, cause I'm seeing your intentions and a lot of y'all been faking. Dog, I'm getting close now, I swear that I can taste it. When they see you winning, you know they can barely take it, so they hit. Yes, I'm in designer. If I see her, then I got her, bro. Yes, I am a dog with these diamonds on my collar. And that's why I got your girl head banging, so they calling me Nirvana. No, I'm not her daddy, but she calling me her papa. Tell me, is you down, girl? I swear I treat you right, yeah. While they sleeping up on me, I just been working all night, yeah. They just talk online, but when I see them, it's on sight. Even in the summer, dog, my neck be frozen ice. I swear I go hard, bet you I'll get that. Dog, I got no heart, bro, like a Kit Kat. I've been up all night, but I wake up for my work, though. My girl looks so good when she draped out in that fur coat. Like, yes, I'm in designer. If I see her, then I got her, bro. Yes, I am a dog with these diamonds on my collar. And that's why I got your girl head banging, so they calling me Nirvana. No, I'm not her daddy, but she calling me her papa. Touchdown when I land, dog, I need that bag to go. I just need a check, I need a couple grand for that show. I don't got no time to waste, I ain't ever moving slow. They ain't doing nothing, but somehow they do the most. They want my soul, dog, so I can't sign no deal, though. I swear they so mad, they been up in they feels well.
If I take you down, would you really hold me down and be your best friend?
Dziękuję bardzo. No to jesteśmy teraz w Batman Service. Parę rzeczy musimy zrobić z Jokerem, ale żeby nie było, że przychodzę z pustymi rękoma, <clears throat> to mam dla Pawła pewien prezent, który mam nadzieję, że mu się spodoba. Będziemy się przywitać, no i zobaczycie, co to ciekawego. Joker już stoi, zaraz wjeżdżamy, no i będziemy ściągali dzisiaj skrzynię, więc oglądajcie. Paweł, dzień dobry! <laughs> Siemanko. Dzisiaj nie przychodzę z pustymi rękoma.
No.
Wynalazłem coś takiego. Pytałem ciebie kiedy, pamiętasz osobiste pytanie, jakie ci zadałem?
Numer buta jaki mam?
Patrz, co mam dla ciebie.
Kurwa, ty wrzucam jej teraz.
<laughs> Klapki Batmana z Lidla, stary.
Dziękuję ci.
Ale żeby nie było, też sobie takie wziąłem, bo mi się podobają. Tylko które jest 40, jest 43, to jest 42. <laughs> Pato! <laughs> Zajebiste.
Dobra.
Nawet do klamry ci pasują, patrz.
Tak.
<laughs> Klamra Batmana.
Jest.
No. No i teraz możemy prawilnie zacząć odcinek.
Teraz możemy zaczynamy.
<laughs> Podnośnik gotowy, co będziemy robić? Opowiadaj.
Gotowe. Będziemy tutaj wymieniać sprzęgło, a raczej je demontować, bo leci ona na obite.
Tak, no. Tak, wyciągamy skrzynię, tak, i lecimy z czymś mocniejszym, bo no fabryczne sprzęgło już, że tak powiem, się wyślizgało i nie daje napędu, no.
No i takie detale jak foteliki, pasy, kierownica, to zmieniam, ale to w międzyczasie zrobimy.
<laughs> Także dużo fajnego, także zostawcie łapkę. Wbijajcie też do Batman Serwis na Instagrama, na YouTube'a, bo też ma kanał. Przypominam o serii, którą cały czas rozmawiamy, tworzymy, o Eclipsie. A chciałem w ogóle wam podziękować, że się tak zaangażowaliście i dostaliśmy mnóstwo wiadomości.
Tak, masę informacji, specyfikacji aut.
Tak, informacji dotyczących tego projektu.
Super, dziękuję bardzo.
No, także no my lecimy z tematem, temat jest gruby, ale nie wycofujemy się z niego. Czy się wycofujemy?
Nie, co to lecimy.
<laughs> Oglądajcie.
Got me feeling for your body, you might turn me to a yes man. Oh yeah. 80 and I'm 40, I'm a nervous bitch, I'm flyer than your ex, man. Smooth, like cognac, I'm a big threat, yeah.
To co widzicie, no E34 jest już na podnośniku. No tam nie pokazuj, no co to, no co to. No gruz to gruz, nie jeden powie luz, tak to było? <laughs> No trudno, no. Taka przypadłość jak na 30-letnie auto, bo to jest 89 rok, to 32-letnie auto. To i tak nie wygląda to źle. Dzisiaj tak naprawdę chcemy, znaczy ja chcę, żeby Maniek ściągnął skrzynię. <laughs> Ściągnę skrzynię jego rękoma. Zobaczymy, w jakim stanie agonalnym jest sprzęgło. Tarcza poleci do okucia, bo pewnie się nie nadaje do niczego, ale chciałem wam pokazać, w jakim jestem szoku. Byłem w szoku i jestem wciąż. Zobaczcie, tu całe zawieszenie było wymieniane. Auto postało, nie wiem, 3 miesiące może? I wszystko jest już z nalotem. To wszystko już rdza jest, dramat. Ściągamy skrzynię, to jest pierwszy etap. LEDy też chcę pościągać, bo wiszą te kable. Nie chcę już, żeby tak to wyglądało. Trzeba wymienić mechanizm wycieraczki. Jak się lata w deszczu, no to fajnie jakby wycieraczki działały, bo tak to nic nie widać. <clears throat> No i jeszcze Alex powiedział, że jest strasznie są strasznie zapowietrzone hamulce. Więc to też jest do przejrzenia. No i w sumie tak na szybkości to tyle.
You see the drip, wrist wet. Heard somebody said that I ain't made a hit yet. Had to hit him back with a quick text. Shit, couldn't tell from these big.
Ale zobaczcie jeszcze, jak tutaj biednie dzisiaj u Batmana. Jesteśmy w towarzystwie Porsche.
Label artists take a back seat.
Boxstera, Spidera, Aventadora.
Few strings, you ain't seen much of that
Także Polska w ruinie, jak to mówią.
independent and I'm innovative, so they tend to hate it when I penetrate the market jet speed, huh? The rap game Jet Li. Bottom line, I'm a threat to their bottom line.
Uważaj. Smyknie.
By the time they get the message, then they out of time.
Smyknie łokcie, musisz niechcąco oberwać.
I'm a rapper running circles, running label heads. My mind sharp, I make a habit out of taking heads.
Właśnie tadam, tadam.
Move like cognac, I'm a big threat. Yeah. I just came to sightsee and get your bitch wet.
<laughs> Jakbyś potrzebował mojej pomocy, to ja jestem, nie? Czekam.
Oczywiście. Wspierasz mnie mentalnie teraz.
Tak. Jak potrzeba, mówisz, ja robię. Ale na razie dobrze ci idzie.
Ja...
Oh, that's a big flex. Stock going up like 6X. You see the drip, wrist wet. Heard somebody said that I ain't made a hit yet. Had to hit 'em back with a quick text. Shit, couldn't tell from these big checks.
Wasze sprzęgło. O, nie ma.
No.
Docisk przyjarany.
No a po czym to stwierdzasz, że nie ma?
Tarczy nie ma.
Że tu jest na płasko?
Tak.
No tu powinny być odpyły i to bardzo grube.
Że nie ma... Ile <laughs> powinno być tego?
1,5 milimetra?
Nie. Sprzęgło było i sprzęgła nie ma. <laughs> No, a propos sprzęgła, no to tak jak widzicie, no wygląda jak wygląda, czyli no nie ma sprzęgła i będziemy od nowa obijali, tylko chciałbym już, żeby to było obite kewlarem, żeby troszkę na dłużej to sprzęgło starczyło. Teoretycznie powinien być spiek i spiek jest najlepszy, ale nie chcę aż tak mocno, bo jakby jak dacie spieka, to jest zero-jedynkowo, albo sprzęgło nie działa, albo działa i wtedy ciężko się porusza tym samochodem. W sumie na taką moc to nie jest aż tak bardzo potrzebne. Samo sprzęgło idzie do obicia, a jeżeli chodzi o docisk, no to tutaj coś chłopaki wymodzą już, także w bogit. No dobrze, cieszę się, że to zostało zrobione. Przynajmniej będzie lepsza zabawa na torze. No dobra, no to tutaj chyba wiemy, co jest 5. A kolejny przystanek, hala. A na hali mamy kilka tematów. Dzisiejszym rodzynkiem na hali jest ta piękna, cudowna, wspaniała Corvetta C4, która ma no już bardzo zniszczony lakier. Ma dużo też takich elementów, których no nie da się wyciągnąć, ale chcielibyśmy, żeby się dużo bardziej błyszczała, więc Rafał tutaj robi korektę lakieru i jeszcze zabezpieczymy ten lakier, żeby to wszystko miało ręce i nogi.
Woskiem.
No i na pewno przedpo będzie genialne. Jeżeli chodzi o Porsche Cayenne, już jest praktycznie cała buda oklejona oprócz zderzaków, więc Czarkowi idzie bardzo, bardzo świetnie. Ma dobry czas według mnie i kolor też już widzicie, jak się prezentuje. Będzie genialnie. Kolejne auto. W międzyczasie, żeby Czarkowi się Cayenne nie znudził, <laughs> to przyjechała BMK na jakieś drobne rzeczy, pierdółki, jakieś PPF-ki pod klamkami, doklejenie grafiki, przednia lampa i krawędź, więc tu są małe rzeczy w ramach relaksu dla Czarka.
Że relaks, szczególnie z tą klamką. Idź pan w cholerę.
No i Błażej nasz też się relaksuje i dzisiaj chyba drugie auto już przyciemnia, razem z przodami. Także tyle u nas na hali.
Yeah. Sometimes I get so mad, there's no controlling me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know. My wrath, my blood boils over like, oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show. So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. 'Cause I know you got me f***ed up, let me show you what's up. 'Cause enough is enough. I'll take a face full of pavement just to make a statement. I know there's no turning back. Oh God, adrenaline wasted, so mad I can taste it. I know there's no turning back. I'll do what it takes, I ain't making mistakes like that. I'll bleed on your face to make you go take it back. I lose my shit, I go crazy when I'm
Ja mogę? Ten ktoś potrafi robić. Pięknie. Ładnie.
Nie, ale pięknie wygląda, naprawdę. W ogóle inny samochód. Wiadomo, że to nie jest ten lakier, nie będzie jak nowy, ale sama polerka to po prostu no sztos jak dla mnie. Rafał, bardzo dobra robota.
Chodź, jesteś ciekaw w końcu, czy nie?
Dobry. No.
Tak?
Nie idę do domu.
Nie możesz się doczekać? Ale masz przed oczami, czy masz przed oczami, jak ona wyglądała wcześniej, czy nie?
No. Oczywiście, że mam. Wygląda fatalnie.
No, lepiej bym tego nie ujął, <laughs> ale... Znaczy tak, sam wiesz, w jakim stanie był lakier? Jakby tutaj nie ma magii, nie polakierowaliśmy od nowa tego auta, więc robim co możem, że tak powiem. A jak wygląda, no to chciałbym, żebyś sobie powoli teraz ją zobaczył.
Wow.
Zaczął błyszczeć.
Ożeż kurde. Jest różnica.
Zaczął błyszczeć, ten czerwony wyszedł, bo miałeś różowe auto w ogóle.
On nie tylko różowy, ja tam widziałem i pomarańczowy, i cukierkowy, i landrynkowy.
Powiem ci, że
Kurde, z tej strony jeszcze lepiej, jak słońce zaświeciło.
no to tak wygląda.
Ja pierniczę.
Tutaj Rafał naprawdę się napracował.
Kurde, nie no, różnica jest, bo ona była taka matowa, tyle... Mogę dotknąć? Mogę, nie? Tyle rys na niej było, że... Kosmos, no. Generalnie to być może to mnie uratuje przed malowaniem tego auta, tak. No poza zderzakami, bo one są i tak poobijane, nie?
No tak.
Ten i tamten tylny, nie? Najlepiej stąd, jak to słońce przed chwilą świeciło, to już w ogóle jest taka czerwona.
No jak wiesz, no jak naprawdę to jest bardzo zbliżony kolor.
Jak Ferrari. Jak Ferrari, nie? Kurde, super.
No to ja Ci dziękuję w ogóle za możliwość takiej realizacji.
Dziękuję bardzo, ja również dziękuję. No a ja dziękuję za realizację, no bo...
No to Tomek się tutaj niech zachwyca, a my lecimy dalej z odcinkiem.
Nie no.
Ale zanim to, czy pamiętacie o promocji na nowego Quicka? Minus 20% tylko dzisiaj. Fajny taki, dużo SIO ma, polecam Paulina. Wracamy do odcinka.
Porsche. Ta literka jest mniejsza w ogóle. A, dobra, wiem dlaczego. Musi być. Teraz ściągniemy to. Ściągniemy to. Ściągniemy to. Voila!
Moi drodzy, a więc tak prezentuje się Porsche Cayenne w nowym kolorze Dead Matte od 3M, seria 2080, przypominam. Auto nabrało drugiego życia. Widzieliście, jak wyglądało przed. No mega zniszczona folia, wyglądało to mega nieestetycznie. Folia została ściągnięta dobrze, idealnie doczyszczony lakier od wszystkich krawędzi, primerów, kleju, który zostawiła stara folia niewiadomego pochodzenia. No i teraz prezentuje się tak, od razu dajcie znać w komentarzach, jak Wam się podoba. A ponadto jeszcze zrobiliśmy taką małą niespodziankę dla klienta, wypolerowaliśmy tylne lampy, bo też już były bardzo zmatowiałe, teraz są idealnie szkliste i wyglądają bardzo dobrze. No i tyle, chyba będziemy kończyli ten odcinek. Jeszcze raz chciałem podziękować partnerowi odcinka, firmie 3M, za dostarczenie materiału 3M Dead Matte. Według mnie wygląda kozacko w słońcu i w tej bryle prezentuje się naprawdę nieziemsko. Także dajcie znać w komentarzu jeszcze raz, jak Wam się podoba. Zostawcie suba na kanale, dzwoneczek, żeby być na bieżąco, będzie mi bardzo miło. Wbijajcie na Instagrama, gdzie jest wszystko wcześniej. No i oczywiście zapraszam Was do skorzystania z naszych usług, oklejania pojazdów, przyciemniania szyb, montażu bezbarwnych folii ochronnych, na szkolenia, na sklep wrapster.pl po kosmetyki samochodowe i piszcie zapytania, jeżeli macie ochotę, na biuro@wrapster.pl albo pytajcie się pod telefonem 500 600 410 o wyceny, to zawsze jest darmowe. Chyba tyle, nagadałem się, życzę Wam miłego dnia, trzymajcie się, cześć!
Co to był za gruby odcinek, tyle się działo, że aż głowa mała. A ile się będzie działo w następnym odcinku, to niech sam Mati wam powie.
A na ja powiedzcie? Ogień!
Odcinek z tego już w środę.
With your heart,